Partnerem Układu Porannego jest E dwa V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie E S G.
Koniec protestu na polsko-ukraińskiej granicy. Ministerstwo Infrastruktury porozumiało się z branżą transportową. Węgry i Słowacja zamierzają bronić prawa weta w Unii Europejskiej. Minister spraw zagranicznych Ukrainy apeluje do państw zachodnich o większe wsparcie. Obowiązek obrony Szwecji będzie spoczywał także na imigrantach. Nowa gwiazda francuskiej lewicy może zagrozić obozowi prezydenta Emmanuela Macrona. Pięciu najbogatszych ludzi świata podwoiło swój majątek od dwa tysiące dwudziestego roku. Środa, siedemnastego stycznia, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Dzisiaj zakończy się trwający od listopada ubiegłego roku protest polskich przewoźników na granicy z Ukrainą. Porozumienie zawarte z branżą transportową przewiduje między innymi ustępstwa ze strony władz w Kijowie, a także podjęcie rozmów z Unią Europejską na temat skutków zniesienia zezwoleń dla ukraińskich kierowców. Zgodnie z ustaleniami z rządem polscy przewoźnicy dzisiaj do południa mają zakończyć rozpoczętą w listopadzie ubiegłego roku blokadę przejść granicznych w Hrebennem, Korczowej i Dorohusku. Uczestnicy protestów zaznaczają, że mogą one zostać wznowione już pierwszego marca, bo do tego czasu gabinet Donalda Tuska ma czas na wypełnienie swoich zapowiedzi. Minister infrastruktury Dariusz Klimczak w porozumieniu zawartym z przedstawicielami polskiej branży transportowej zawarł zobowiązania, które mają zostać zrealizowane przez stronę ukraińską. Władze w Kijowie w ramach programu pilotażowego zrezygnują ze stosowania systemu ekolejek na przejściu granicznym Malchowice-Niżankowice wobec pustych ciężarówek powracających z Ukrainy. Dodatkowo mają zostać dla nich wydzielone cztery pasy w Dorohusku. Klimczak ze swojej strony zadeklarował podjęcie dalszych rozmów z Komisją Europejską na temat zniesienia systemu zezwoleń dla ukraińskich kierowców. Bruksela wprowadziła te rozwiązanie po rosyjskiej agresji na Ukrainę, co spowodowało kilkukrotny wzrost liczby ukraińskich przewozów realizowanych przez polskie terytorium. Z tego powodu minister infrastruktury liczy na ograniczenie stosowania zapisów umowy pomiędzy Unią Europejską i Ukrainą. Poza tym rządzący zamierzają przygotować plan wsparcia finansowego dla polskiego transportu. Służby przy współpracy z Krajową Administracją Skarbową mają z kolei zaostrzyć kontrolę wobec ukraińskich przewoźników. Węgry i Słowacja zapowiedziały wspólną obronę prawa weta na forum Unii Europejskiej. Słowacki premier Robert Fico skrytykował ataki na swojego węgierskiego odpowiednika Viktora Orbana, który jego zdaniem jest karany przez Brukselę za obronę interesu narodowego swojego kraju. Szef słowackiego rządu udał się do Budapesztu ze swoją drugą zagraniczną wizytą od czasu ponownego objęcia urzędu w październiku ubiegłego roku. Rozmowy Fico z Orbanem dotyczyły współpracy w różnych dziedzinach, chociaż według słowackiego dziennika Prawda obu polityków wciąż dzieli wiele kwestii.
Na przykład w trakcie niedawnego szczytu Rady Unii Europejskiej Słowacja nie sprzeciwiała się rozpoczęciu negocjacji akcesyjnych z Ukrainą. Orbana i Fico łączy sprzeciw wobec planowanych reform Wspólnoty Europejskiej, a zwłaszcza rezygnacji z prawa weta w Radzie Unii Europejskiej. Oba kraje będą próbowały blokować te rozwiązanie, uważając je za naruszające suwerenność unijnych państw członkowskich. Według premiera Słowacji z powodu ograniczenia prawa weta jego węgierski odpowiednik mógłby być dalej karany za swoje poglądy i obronę interesów narodowych. Orban i Fico potwierdzili, że mają wspólny pogląd na politykę Komisji Europejskiej wobec Ukrainy. Obaj sprzeciwiają się propozycjom zmiany unijnego budżetu w celu dalszego finansowania ukraińskiego wojska. Według szefa słowackiego rządu już w tej chwili Bruksela przekazuje Kijowowi półtora miliarda euro miesięcznie, mimo że nie powiódł się plan rzucenia Moskwy na kolana. Minister spraw zagranicznych Ukrainy Dmytro Kuleba zaapelował do państw zachodnich o większe wsparcie dla swojego kraju, bo inaczej ukraińscy żołnierze będą musieli walczyć łopatami. O pomoc finansową dla Ukrainy apelują również Organizacja Narodów Zjednoczonych. Kuleba twierdzi, że amerykański kongres musi jak najszybciej zatwierdzić pakiet pomocowy dla Ukrainy, który wciąż jest przedmiotem sporu między administracją prezydenta Joe Bidena i kongresmenami z Partii Republikańskiej. Zdaniem szefa ukraińskiej dyplomacji wsparcie pieniężne dla jego kraju może oddalić ryzyko konfrontacji Sojuszu Północnoatlantyckiego z Rosją. W rozmowie z amerykańską stacją A B C News Kuleba podkreślił, że Rosja w razie zwycięstwa nie zatrzyma się na Ukrainie. Koszty ewentualnej wojny Zachodu z Rosją byłyby dużo wyższe od wsparcia, którego potrzebuje obecnie ukraińskie wojsko. Ukraiński minister spraw zagranicznych wykluczył możliwość poddania się Rosji. Kuleba twierdzi, że Ukraińcy będą walczyć nawet łopatami, jeśli z powodu braku zachodniej pomocy skończy im się broń, ponieważ stawką jest przetrwanie ich państwa. Jego zdaniem ewentualne negocjacje pokojowe z Moskwą mogłyby rozpocząć się tylko w razie osiągnięcia wyraźnej przewagi przez Kijów. O udzielenie pomocy finansowej Ukrainie zaapelowała Organizacja Narodów Zjednoczonych. Ma być ona potrzebna blisko czterdziestu procent mieszkańców Ukrainy, w tym ponad trzem milionom osób żyjącym na obecnej linii frontu. Biuro Narodów Zjednoczonych do spraw Koordynacji Organizacji Pomocy ocenia, że na pomoc humanitarną trzeba będzie wydać około trzy i jeden miliarda dolarów. W przypadku wojny obowiązek obrony Szwecji ma spoczywać także na przebywających w niej imigrantach. Co prawda nie będą oni podlegali służbie wojskowej, ale mogą zostać wezwani do realizacji różnego rodzaju zadań. Szwedzki minister pracy i integracji Johan Pehrson poinformował, że obowiązek obrony kraju będzie spoczywał na wszystkich osobach przebywających w jego kraju, niezależnie od posiadanego obywatelstwa.
Urząd do Spraw Obrony Cywilnej będzie tym samym przygotowywał instrukcje dla cudzoziemców, aby dowiedzieli się oni o zasadach obrony totalnej. Będą im podlegać wszystkie osoby w wieku od szesnastu do siedemdziesięciu lat. W przypadku wojny będą zobowiązani wykonywać różne zadania, które będą miały na celu zapewnienie społeczeństwu normalnego funkcjonowania. Za uświadamianie imigrantów będą odpowiedzialne gminy, na terenie których zostali oni osiedleni. Persson zapowiada ponadto włączenie lekcji na temat obrony totalnej do programu nauczania obywatelskiego dla obcokrajowców ubiegających się o azyl na terenie Szwecji. Na początku stycznia zagrożenie wojną ze strony Rosji było tematem dorocznej konferencji poświęconej bezpieczeństwu. Premier Ulf Kristersson i minister obrony cywilnej Carl-Oskar Bohlin w związku z trwającą wojną na Ukrainie ostrzegali przed potencjalnym konfliktem, wzywając Szwedów do mentalnego przygotowywania się na możliwość jego wybuchu. Obóz prezydenta Francji Emmanuela Macrona w ostatnim czasie skupił się na próbie odebrania wyborców szefowej narodowców Marine Le Pen, dlatego rośnie mu konkurencja po lewej stronie. Coraz większą popularnością cieszy się lewicowy europoseł Raphael Glucksmann, pisze portal Politico. Francuskie ugrupowania powoli przygotowują się do czerwcowych wyborów do Parlamentu Europejskiego. Prezydencka partia Odrodzenie skupiła się więc na podbieraniu wyborców Zjednoczeniu Narodowemu, między innymi uchwalając kontrowersyjną dla lewicowo-liberalnego elektoratu ustawę o imigracji. Nowe prawo zostało uznane w tym środowisku za daleko idące ustępstwo na rzecz nacjonalistów. Politico przekonuje, że zyskuje na tym nowa gwiazda lewicy. Glucksmann przed uzyskaniem mandatu europosła był reżyserem, a także doradcą Michaiła Saakaszwilego, gdy pełnił on urząd prezydenta Gruzji. Ponadto w dwa tysiące trzynastym roku wziął udział w protestach na kijowskim Majdanie i wielokrotnie angażował się w kwestie obrony praw człowieka. Francuską lewicę do skupienia się wokół Glucksmanna namawia między innymi wpływowy wieloletni europoseł Zielonych Daniel Cohn-Bendit. Były zwolennik Macrona uważa, że czterdziestoczteroletni polityk może poprowadzić do zwycięstwa wspólną listę Partii Socjalistycznej i Zielonych. Glucksmann obecnie jest liderem niewielkiego ugrupowania Miejsce Publiczne, które w sondażach przed wyborami do Europarlamentu zajmuje trzecie miejsce, tracąc jednak sporo głosów do obozów Macrona i Le Pen. Według raportu organizacji charytatywnej Oxfam pięciu najbogatszych ludzi świata podwoiło swój majątek od dwa tysiące dwudziestego roku. Z tego powodu apeluje ona o ograniczenie władzy korporacji, aby powstrzymać rosnącą przepaść pomiędzy miliarderami a resztą ludzi. Oxfam w związku z rozpoczęciem Światowego Forum Ekonomicznego w Davos opublikowało swój raport dotyczący aktywów należących do właścicieli Tesli Elona Muska, założyciela Amazona Jeffa Bezosa, szefa Louis Vuitton Moet Hennessy Bernarda Arnault z rodziną, założyciela Oracle Larry'ego Ellisona i inwestora Warrena Buffetta. Z szacunków organizacji wynika, że ich majątek od marca dwa tysiące dwudziestego roku zwiększył się z czterystu pięciu miliardów dolarów do ośmiuset sześćdziesięciu dziewięciu miliardów w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Według raportu Oxfam dyrektorem generalnym albo akcjonariuszem siedmiu z dziesięciu największych przedsiębiorstw na świecie jest miliarder. Ogółem do zaledwie jednego procenta całej światowej populacji należy obecnie czterdzieści trzy procent wszystkich globalnych aktywów finansowych. Jeśli obecny trend się utrzyma, wówczas w ciągu najbliższej dekady na świecie pojawi się pierwszy bilioner, a zarazem bieda nie zostanie wykorzeniona przez co najmniej najbliższych dwieście dwadzieścia dziewięć lat. Organizacja w związku z rosnącymi nierównościami społecznymi wzywa do ograniczenia władzy korporacji. Zdaniem przedstawicieli Oxfam należy rozbić istniejące monopole, wprowadzić limity zarobków prezesów i dyrektorów generalnych oraz wprowadzić nowe podatki od nadmiernych zysków. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
Partnerem Układu Porannego jest E dwa V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie E S G.